Witajcie. Dzisiaj nietypowy film, ponieważ film urbexu. Bez zbędnego gadania wchodzimy. Znalazłem ten tutaj posiadłość, a czyli ruiny, całkiem niedawno i ci postanowiłem wam tutaj nagrać to. Tutaj jest główne wejście. No nie przypomina to głównego wejścia. Słup stoi. Tu ogólnie był dom. Na mapach jest to taki stary, typowy dom z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Ceglany. Niestety z domu nie zostało nic. O, taka sterta została cegieł. Tu widzimy fundamenty. I obecnie chodzę po terenie tego domu, a czy tego, który tutaj był. Bo jedyne co tu mamy to fundamenty, trochę gruzu i tyle. Dom nie był jakiś wielki. Tutaj się kawałek rozciągał. No, nic ciekawego tutaj nie zostało, niestety się zawiodłem. To miało być takie najciekawsze chyba z tego urbexu, czyli mianowicie dom, bo domy zawsze ciekawe. W głąb działki są jeszcze budynki gospodarcze, więc je oczywiście pokażę, żeby coś tu było. Przejście jest trochę trudne, pokrzywami zarośnięte, ale mam pierwszy budynek, jedyny z dachem jeszcze. Moim zdaniem jakaś taka letnia kuchnia. Tam kominek jest. Do środka tylko zajrzymy, nie będę wchodził, bo strop już nie wygląda najlepiej. Nie wiadomo kiedy się zawali. To lepiej nie ryzykować. Tam jeszcze kominek jest od tego. Taki budyneczek. Tutaj obok mamy zawalony jakiś, jakaś może burka to była. Nie za duże coś. Tu kolejne dobudowane do tego z pustaków już. Tutaj jak widać strop cały runął. Strop, dach betonowy to strop można powiedzieć. Więc z tych budynków nic nie zostało, tylko gruzy. Idziemy jeszcze, bowiem tutaj są resztki stodoły plus obory, z tego co widzę. Może zaczniemy od stodoły, bo jest tutaj z lewej.
Stodoła ogólnie dosyć duża, moim zdaniem. Dosyć wysoka. Od przodu tyle zostało. Tu jeszcze dachówki trochę z niej pokrytej. To musiał tak całkiem niedawno zawalić, moim zdaniem. Zawalić. Ktoś to musiał posprzątać, bo jakby to było zawalone, to myślę, że tu by leżało wszystko, te belki. To a tu sama dachówka została. Tam nie będę szedł już za ten mur, bo tam nic nie ma pewnie. Pokrzywy same. Tu obórka jedynie została jeszcze. Tak to wygląda w środku. Pokrycie dachowe. Kawałek belki zbrojeniowej. Ze stropu, który tu kiedyś sobie był. Ściółka chyba jeszcze widzę, czy słoma może. Pełno gruzu ze ściany. Ciekawe, tej ściana zauważyłem, że jest podwójna. Z zewnątrz pustaka, od środka cegła. Okno. Tutaj jeszcze mamy dla zwierząt taki żłób, paśnik można w sumie nazwać. Moim zdaniem dla jakiejś krowy, konia. Takie wyższe jest. Tyle. Ruina. Niestety się tutaj nic z tego już nie uchowało, jak widać. Na tyły pójdę, pokażę. Tam też nic nie ma praktycznie. Tu od boku widok. Z tyłu jedynie prócz krzaków nie ma nic, bo jedynie opona po ciągniku, myślę. I tyle, i tyły. Urbexów na moim kanale będzie teraz więcej, bo ja ogólnie od jakiegoś czasu już sobie zwiedzam takie miejsca, ale nigdy nie nagrywałem. Robiłem tylko zdjęcia, więc niebawem jakieś kolejne będą na pewno przygody. A w tym odcinku tyle. Taki pierwszy, nie za ciekawy. Dużo nie było ciekawego, ale myślę, że się komuś może spodobać. A więc do następnego. Cześć.